W tym wideo wyjaśnię Ci podstawy psychologii zdrowia. Dowiesz się, jak czynniki psychiczne i społeczne wpływają na nasze zdrowie. Psychologia zdrowia to dziedzina psychologii, która zajmuje się zależnościami między procesami psychicznymi a zdrowiem ciała. Bada, jak myśli, uczucia i zachowanie wpływają na powstawanie i przebieg chorób. Do psychologii zdrowia należy również radzenie sobie ze zdrowiem i chorobą. Ta dyscyplina pomaga rozwijać zachowania sprzyjające zdrowiu. Stres ma duży wpływ na nasze zdrowie fizyczne i psychiczne. Krótkoterminowo może zwiększać wydajność, ale długoterminowo prowadzi do problemów zdrowotnych, takich jak choroby serca czy zaburzenia snu. Psychologia zdrowia zajmuje się przyczynami i radzeniem sobie ze stresem. Pokazuje, jak ważne jest redukowanie stresu, aby pozostać zdrowym. Nasza percepcja świata wpływa na to, jak radzimy sobie z problemami zdrowotnymi. Osoby, które postrzegają swoje zdrowie pozytywnie, często zachowują się bardziej prozdrowotnie. W psychologii zdrowia bada się, jak myśli i postawy wpływają na nasze zachowanie. Również nastawienie do chorób odgrywa ważną rolę w procesie leczenia. Psychologia zdrowia pracuje także nad zapobieganiem chorobom. Prewencja oznacza wczesne rozpoznawanie i unikanie zagrożeń zdrowotnych. Można to osiągnąć przez edukację i zmianę zachowań, takich jak dieta i ruch. Psychologia odgrywa ważną rolę w motywowaniu ludzi do rozwijania zdrowych nawyków. Zachowanie zdrowotne opisuje, jak dbamy o nasze zdrowie. Należą do tego dieta, aktywność fizyczna i sposób radzenia sobie ze stresem. Psychologia zdrowia bada, jak można zmienić to zachowanie. Pomaga tworzyć strategie, które motywują ludzi do zdrowszego stylu życia. Czynniki społeczne, takie jak rodzina, przyjaciele i otoczenie społeczne, mogą silnie wpływać na zdrowie. Wspierająca sieć społeczna sprzyja powrotowi do zdrowia i dobremu samopoczuciu. Psycholodzy zdrowia badają, jak relacje społeczne wpływają na zdrowie. Badania obejmują też, jak izolacja i samotność mogą mieć negatywne skutki dla zdrowia. Psycholodzy zdrowia nie traktują choroby tylko jako zjawiska czysto fizycznego. Uwzględniają także aspekty psychologiczne, takie jak lęki, depresja czy nastawienie do choroby. Czynniki psychiczne mogą wpływać na przebieg choroby. Dlatego ważne jest, aby brać pod uwagę zarówno ciało, jak i umysł.
Nasze nawyki życiowe mają duży wpływ na zdrowie. Dieta, ruch i sen są kluczowe dla utrzymania zdrowia. Psychologia zdrowia bada, jak zmieniać nawyki, aby unikać chorób. Pomaga promować zdrowe nawyki i zmieniać złe przyzwyczajenia. Interwencje psychologiczne, takie jak terapia behawioralna czy techniki relaksacyjne, mogą pomagać przy wielu problemach zdrowotnych. Są szczególnie przydatne w leczeniu chorób przewlekłych i stresu. W psychologii zdrowia takie interwencje są rozwijane i stosowane. Celem jest poprawa jakości życia pacjentów i wspieranie ich zdrowia.